Wymiana głowicy drukującej w drukarkach wielkoformatowych H P OfficeJet Pro All-in-One z serii dziewięćdziesiąt siedem dwadzieścia i dziewięćdziesiąt siedem trzydzieści. Aby wymienić uszkodzoną lub niedziałającą głowicę drukującą na nową, oryginalną głowicę drukującą H P, wykonaj poniższe czynności. Krok pierwszy. Wyjmij starą głowicę drukującą. Włącz drukarkę. Otwórz pokrywę dostępu do wkładów atramentowych. Wkład przesunie się na środek drukarki. Przed przejściem do kolejnych czynności zaczekaj, aż karetka zatrzyma się. Unieś dźwignię zatrzasku karetki, aby odblokować głowicę drukującą bez wyjmowania wkładów. Chwyć boki głowicy drukującej, a następnie unieś głowicę drukującą i pociągnij ją do siebie. Aby nie zabrudzić niczego atramentem, nie dotykaj spodu głowicy drukującej. Połóż głowicę drukującą spodem do dołu na kartce i odłóż ją na bok. Krok drugi. Zainstaluj nową głowicę drukującą. Wyjmij nową głowicę drukującą i wkłady konfiguracyjne SETUP z opakowania, a następnie odłóż wkłady na bok. Nie dotykaj styków elektrycznych ani dysz. Dotknięcie tych obszarów może spowodować błędne połączenie elektryczne lub problemy z jakością druku. Chwyć głowicę drukującą po obu stronach ze stykami elektrycznymi skierowanymi do tylnej części drukarki, a następnie umieść głowicę w karetce. Ostrożnie opuszczaj dźwignię zatrzasku karetki do zatrzaśnięcia. Krok trzeci. Włóż wkłady konfiguracyjne SETUP. Upewnij się, że w podajniku znajduje się zwykły papier. Ostrożnie wsuń wkład konfiguracyjny SETUP do odpowiedniego gniazda, a następnie dociskaj wkład do zatrzaśnięcia. Powtórz powyższe czynności w przypadku drugiego zestawu wkładów. Upewnij się, że każdy wkład atramentowy wszedł w pełni do gniazda i nie wystaje ponad pozostałe wkłady. Jeżeli wkład wystaje, dociskaj go do zatrzaśnięcia. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów. Drukarka rozpocznie proces inicjacji. W trakcie tego procesu urządzenie może generować dźwięki, co nie jest powodem do niepokoju. Po procesie drukarka wydrukuje arkusz wyrównywania. Otwórz pokrywę skanera. Umieść stronę wyrównywania na szybie skanera stroną zadrukowaną do dołu, a następnie wyrównaj stronę do wskazanego rogu. Zamknij pokrywę skanera i wybierz opcję Skanuj.
Drukarka zeskanuje stronę wyrównywania, a na panelu sterowania zostanie wyświetlony komunikat o powodzeniu wyrównywania. Krok czwarty. Zwróć stare części firmie H P. Jeśli otrzymasz opakowanie zwrotne wraz z zestawem do wymiany głowicy drukującej, zwróć wadliwe części firmie H P do analizy. Jeśli opakowanie zwrotne nie przyszło, oddaj głowicę drukującą i wkłady do recyklingu. Bardziej szczegółowe instrukcje dotyczące procedury znajdziesz tutaj h p kropka com ukośnik recycle.